Poszukujesz okapu, dzięki któremu utrzymasz harmonijny wystrój kuchni? Sprawdź GLOBALO Gingero 60. Ten okap kuchenny został zaprojektowany do montażu w zabudowie meblowej, dzięki czemu jest niemal niewidoczny. Maksymalna wydajność Gingero to 562 m3 na godzinę, dlatego potrafi zapewnić czyste powietrze także w większych kuchniach. Pracę okapu można regulować i dostosowywać do własnych potrzeb za pomocą trzech trybów prędkości oraz dodatkowej funkcji Boost. Dzięki nowoczesnemu panelowi urządzenie możesz obsługiwać dotykowo. Jeśli chcesz zmienić moc pracy silnika czy włączyć światło, możesz to zrobić także zdalnie, za pomocą dołączonego do zestawu pilota. Okap jest cichy, ponieważ ma tylko 46 dB na pierwszym biegu. Zapewnia więc wysoki komfort w trakcie gotowania. Gingero wyposażony został w pochłanianie szczelinowe, co sprawia, że zasysa opary jeszcze skuteczniej i sprawniej. Szklane wykończenie okapu jest łatwe do utrzymania w czystości, a energooszczędne pasma LED, które znajdują się w okapie, emitują jasne światło o przyjemnej barwie, ułatwiając gotowanie. Główną rolę w okapie Gingero odgrywa filtr aluminiowy, który zatrzymuje drobinki tłuszczu, zapobiegając osadzaniu się ich na kuchennych szafkach. Opcjonalnie okap może zostać wyposażony w filtr węglowy, który skutecznie zwalcza nieprzyjemne zapachy. Instaluje się go tylko w przypadku braku możliwości podłączenia okapu do komina wentylacyjnego. Okap Gingero 60 pasuje do szafek kuchennych o szerokości 60 cm. Model oferowany jest w dwóch odsłonach kolorystycznych, czarnej oraz białej, dlatego łatwo dopasować go do wyglądu kuchni. Chcesz dowiedzieć się więcej na temat okapu Gingero? Zapraszamy na naszą stronę globalo.pl.